Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie kart Tarota na moim kanale. Widzicie już po tytule, co ma w głowie, co ma w sercu. Dzisiaj karty Tarota rozkładamy właśnie na ten aspekt, na ten temat. Pamiętajcie, kochani, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym musi rezonować. Wizualizujcie osobę z Waszego serca, z Waszej myśli, jak nieraz powtarzam, niezależnie od relacji i sytuacji i tego, co Was łączy tu i teraz. Kochani, zobaczymy w kartach również, czy ta osoba poważnie podchodzi do relacji między Wami, tak? Kochani, karty jak zawsze mam oczyszczone. Sprawdzę, sprawdzę przy Was. Najpierw zobaczymy, kochani, co ta osoba ma w głowie. Co ma w głowie? Co ta osoba ma w głowie? Co osoba, o której myślisz, ma w głowie? Co osoba, o której myślisz, ma w głowie? O, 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 o. Co osoba, o której myślisz, ma w głowie? Zaraz sprawdzimy. Przy Was. Co osoba, o której myślisz, ma w głowie? Dziś zrobimy odczyt na sześć kart, bo ja bym chciała też zobaczyć, jakby mieć szersze pole widzenia, z tego względu, że no wiadomo, odczyt tu nie jest przy wyborze kart. Karta mi wyskoczyła. Jak to często się dzieje? Karta mi wyskoczyła. Co ma w głowie osoba, o której myślisz? Co ma w głowie, czyli inaczej, co myśli, tak? Co ma w głowie, jakie ma myśli? Co jej tam biega po tej główce? Zaraz zobaczymy. Tak? Kochani, przede wszystkim to, co widzę na samym początku. Widzę, od razu mówię, odczyt jest dla wszystkich znaków, ale karty pokazują tu, dają znak sygnał niektórym znakom zodiaku. Przede wszystkim waga, koziorożec, bliźnięta, kochani, i rak. Albo wy, albo osoba, o której myślicie, może być spod tego znaku lub oboje spod tego znaku możecie być. Często jest też tak, że osoba jest urodzona na pograniczu dwóch znaków, tak? Znaczy zbliża się, kończy się na przykład e, powiedzmy bliźniak, zaczyna rak, jest blisko pomiędzy. No może być jakby na pograniczu znaków. Co ma w głowie mężczyzna lub kobieta, o której myślisz? Kochani, na ten moment, na tą chwilę, co ma w myśli?
Dla mnie jest ta osoba wycofana, wycofana, stoi z daleka, stoi z daleka, stoi z daleko, przygląda się, zastanawia się, mm, potrzebuje czasu, dystansu, jest ochłodzenie, ale nie uczuciowe ochłodzenie, tylko dystans między wami. Ty czujesz, że coś zaczyna się dziać, nawet nie z perspektywy czegoś niedobrego, ale z perspektywy zmiany przy tym mężczyźnie lub tej kobiecie. Ta osoba zaczyna mm, chłodno jakby podchodzić do waszej znajomości, ale stricte takiego fizycznego kontaktu, czyli albo jest zawieszenie wiadomości, zawieszenie rozmowy, zawieszenie spotkań, problem ze spotkaniem. Dla mnie, dla części z Was, tutaj karty pokazują, iż ta osoba ma w głowie jakieś nagłe zdarzenie przy jego, jej domu. Coś się bardzo szybko zadziało. Dla części z Was ta osoba niedawno, tak mogłabym to na, nazwać, nie chcę używać tego słowa, ale straciła kogoś bliskiego lub niedługo straci bliską osobę. Tak mogę Wam to powiedzieć. Jest problem zdrowotny, jakiś chorobowy przy osobie, mężczyźnie lub kobiecie, o której myślicie. Kochani, co ma w głowie ta osoba? Na ten moment, na tą chwilę ta osoba jest wycofana ze zmian. Nie chce zmian, boi się zmian, ale nie boi się stricte, o Boże, boję się, bo jakbym chciał coś zmienić, to bym już zmienił. Nie. Jest nieodpowiedni moment i czas. Ona chciała coś zrobić z perspektywy waszej znajomości. Albo jeżeli ta znajomość jest na początku, to chciała się z wami spotkać, chciała uzgodnić spotkanie, porozmawiać, zbliżyć się do was lub nawet dla części z was mm, przejść o krok dalej w waszą znajomość. Jednakże, tak jak mówię, jest jakieś zdarzenie losowe, które nie pozwoliło jej w danym momencie podjąć decyzji, stąd te wycofanie. Dla części z was może się nie odzywać, może unikać tego kontaktu, gdyż myślami jest zupełnie teraz gdzieś indziej. Kochani, co ma w głowie mężczyzna lub kobieta? Tak, ta osoba odezwie się do ciebie i ma myśli o kontakcie z tobą. Jednakże yy, widzę również, iż ta osoba coś tobie zaproponuje. Wyjdzie z jakąś propozycją, yy, nawet z jakimś zaproszeniem yy, w przeciągu najbliższych miesiąc, dwa do trzech. Kochani, co jeszcze mi się tu pokazuje? Ta osoba ma jakiś plan w głowie, ale plan związany... Ten plan jest nierealny, powiem Wam tak. Bo ten plan, plan jest związany z, z jakimiś marzeniami, planami związanymi z pracą, zawodowym aspektem, nawet otworzeniem czegoś własnego, nie, nie stricte to z Waszą relacją ma związek. Ta osoba jakby chciała się usamodzielnić. Tak mi to wychodzi. Jednakże Yy, na ten moment nie widzę, żeby to się stało. Tak Wam powiem. Tak Wam powiem. Ona również na coś czeka. Albo czeka na jakieś dokumenty, też ma to w głowie. Jakieś papiery, orzeczenie, decyzję, odpowiedź w bardzo ważnych dla niej sprawach dotyczących lub wpływających pośrednio później w czasie na Waszą znajomość. Tak Wam powiem, kochani, tak Wam powiem. Sprawdzamy teraz, bo pewnie to Was interesuje. Co ma w sercu mężczyzna lub kobieta, o którym, której myślisz? Osoba, o której myślisz, co ma w sercu? Co ma w sercu osoba, o której myślisz? O, widzieliście? W założeniu rozum do serca, serce do rozumu. Nie do końca ona myśli rozumem. Słuchajcie, nie do końca ona myśli, ta osoba, rozumem. Mówią, że niektórzy właśnie myślą rozumem, niektórzy sercem. Ta osoba nie do końca um, jest pewna, czy powinna się kierować rozsądkiem przy waszej znajomości. Bo dla części z Was relacja jest zawieszona już lub nastało jakieś rozstanie lub konflikt, kłótnia, nastała lub nastanie. Mimo wszystko ta osoba nie będzie wyobrażała sobie życia bez Was. Nie będzie w stanie o Was zapomnieć, będzie ciągle wracała myślami do Was i będzie żałowała, że coś powiedziała lub czegoś nie zrobiła, aby z Wami być. Tkwienie w miejscu nie da jej szczęścia. Ta osoba nie myśli, tak jak mówię, głowa do rozumu, rozum, głowa do serca, serce do głowy. Tutaj karty pokazują, iż ona dojrzeje do pewnych decyzji, ale może być już za późno. Wy możecie już nie chcieć powrotu tego mężczyzny lub tej kobiety, tak docelowo nie będziecie mogli, nie będziecie w stanie zaufać, że tym razem jest to na poważnie, że ona chce czegoś więcej, czegoś poważnego. Stricte dla części z Was widzę w sercu relację romansową ukrytą lub relację przynajmniej z jednej strony taką, po stronie tego mężczyzny, tej kobiety lub waszej, czyli ktoś z Was może być w jakichś relacjach. I kochani, tutaj karta mi tu mówi generalnie, że ta osoba w sercu ma Was, ma Waszą znajomość, Waszą relację, Waszą osobę. Boi się jednak zaryzykować dla Waszej przyszłości. Boi się docelowo pójść za tym głosem serca. Wy się nie boicie. Ja widzę, że Wy po prostu zostawiacie wszystko i idziecie, tak? Chcecie tego szczęścia, chcecie być szczęśliwymi osobami, chcecie być osobami spełnionymi. Mimo wszystko właśnie ta osoba, mimo że do końca głową, rozumem nie myśli, to te serce jeszcze jest zblokowane. Ta osoba może być zblokowana przez dzieci. Jeżeli ma dzieci, rodzinę, nawet dorosłe dzieci lub opiekuje się dziećmi, rodziną, rodzicami, słuchajcie, to będzie miała problem z decyzyjnością, tak? To będzie ją bardzo mocno stricte blokowało. Hmm? Co ma w głowie, co ma w sercu. Ja zobaczę też zamiar, wiecie? Bardzo bym chciała, zaraz zobaczę Wam. Zobaczę dla Was może.
Zobaczę dla Was stricte zamiar. Wy od siebie nie uciekniecie. Wasze drogi się ponownie przetną, ponownie Wasze oczy się spotkają. Nie tylko oczy, ale Wy ogólnie będziecie po prostu, nie tylko wzrok się Wasz spotka, że tak powiem, ale Wy będziecie docelowo w przyszłości razem. I tu y, pokazują mi się takie osoby ze znaków zodiaków, o których wcześniej mówiłam, gdzie relacje są trudne, ukryte, ale kochani, wychodzą mi jeszcze takie znaki zodiaku jak waga, kochani, baran, lew, tak, skorpion, ale tak nie do końca. Nie wiem dlaczego nie do końca, bo tu jest, pokazuje mi się znak skorpiona, ale ten skorpion jest jakby niestabilny emocjonalnie na ten moment, w sensie niestabilne jest jego życie, e, skupione myśli są na czymś innym, co zaprząta jego głowę w tym momencie, albo to ma stricte związa- związek z, z tą osobą, z, z jej ciałem, umysłem, życiem, ale bardziej właśnie jako osobę, jako jednostka, kochani, nie z jakimiś osobami bliskimi, docelowo w zamiarze, tak? Docelowo w zamiarze ja Was widzę w przyszłości razem. Nie mówię, że relacja łatwa i nie mówię, że droga Wasza będzie prosta, ale docelowo Wy jesteście w karcie razem. Razem. Tak Wam tu powiem. Tak Wam tu powiem. Mam nadzieję, że odczyt Wam się podobał. Subskrybujcie, komentujcie. Będzie mi niezmiernie miło. Ja czekam zawsze na te Wasze komentarze, stricte na tą Waszą interakcję w komentarzach, bo to daje mi duży pogląd, jak te moje karty z Wami rezonują, jak Wy je odczuwacie, odbieracie i jak moje karty się przede wszystkim dla Was sprawdzają, nawet w tych odczytach ogólnych. Kochani, żegnam się z Wami. Jak zawsze wszystko, wszystkiego co najlepsze z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Następny odczyt będzie wybór kart. Dla osób, które lubią wybory kart, może nawet będzie z wyborem kamieni. Zobaczymy. Jeszcze nie wiem, co to będzie za odczyt. Przymierzam się do znaku zodiaku na czerwiec. Zobaczymy. Zobaczymy, kochani. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć.